Hilary po chałupie łazi. Kajżech se mógł brele wrazić. Dyć sprawdził wszystkie szakety, gacie, szczewiki. Niestety. Przekopał wszystko fes i blank. Szuflady w byfyju i szrank. Łoż pierona! Kurde bele! Kiedyś chłopnął moje brele!
Ci, co poradzą godać po naszymu, ale także ci, którzy dopiero poznają gwarę, wzięli udział w zorganizowanych już po raz ósmy obchodach regionalnego święta, czyli Dnia Śląskiego w Salezjańskim Zespole Szkół Publicznych Don Bosco. Dzień Śląski tradycyjnie towarzyszy wspomnieniu świętej Barbary, patronki naszego regionu, a jego głównym celem jest zaznajomienie uczniów z historią, kulturą oraz obyczajowością naszej małej ojczyzny.
Jest to e, robione po to, aby przywrócić pamięć najmłodszym, naszej młodzieży oczywiście, o niej myślę, o tym regionie, który jest tak bardzo bogaty w historię, tę historię trudną, ale również i wzniosłą. Nie brakuje tutaj również tej historii bogatej w poświęcenie, we wiarę, gdzie temu regionowi patronuje święta Barbara, bodajże od trzynastego wieku, więc jest to okres dość duży, ale przede wszystkim jest to region Śląska, który służy całej naszej ojczyźnie Polsce.
Obchody Dnia Śląskiego angażują całą społeczność szkoły salezjańskiej, a nawet, co warte podkreślenia, jej absolwentów. To swoiste święto regionalizmu skłaniać ma młodzież do pogłębiania wiedzy na temat regionu i umiłowania śląskiej ziemi. Uczniowie poprzez różne formy artystycznego wyrazu, a także przy wykorzystaniu śląskich strojów czy kostiumów inspirowanych ciężką górniczą pracą, oddają hołd regionalnym tradycjom i obyczajom. Każdego roku obchodom Dnia Śląskiego towarzyszy inny motyw przewodni. Tym razem był nim film.
W tym roku motywem przewodnim, takim oczywiście bardzo umownym, oprócz szeroko pojętej edukacji regionalnej, jest, jest film. E, z tego względu, że e, Śląsk to Kazimierz Kutz, wielu innych jeszcze reżyserów bardzo słynnych, którzy właśnie odcisnęli dużo piętna na polskiej kinematografii i w tym roku nasza młodzież, nasi wychowankowie, jednym z zadań, które musieli podjąć, było wyreżyserowanie w, w ramach swoich klas trzyminutowych fragmentów filmów w gwarze śląskiej. To miały być oczywiście remake'i tak zwane filmów kasowych, hitów kasowych. No i dzisiaj te najlepsze właśnie zobaczymy między innymi podczas tej akademii.
Dzień Śląski to nie tylko okazja do zabawy. Święto to ma bogaty wymiar edukacyjny.
Organizatorzy uroczystości zawsze starają się bowiem, by w tym szczególnym dniu placówkę odwiedzali znamienici goście związani ze śląską ziemią i promujący region. W tegorocznych obchodach uczestniczyła profesor Helena Synowiec z Katedry Dydaktyki Języka i Literatury Polskiej Uniwersytetu Śląskiego, która wygłosiła wykład dotyczący śląskiej gwary.
Ja przede wszystkim chciałam się skupić na tradycji śląskiej zakotwiczonej w słownictwie gwarowym, no i oczywiście w naszej tutaj tradycji. I przede wszystkim chciałabym zmierzać do tego, pokazując bogactwo gwary i różnorodność, jak gwarę pielęgnować, jak młodzi ludzie, nawet ci, którzy gwary nie znają czynnie, ale w tym środowisku wzrastają, powinni się odnosić do gwary jako bardzo ważne, ważnego składnika miejscowej kultury, obyczajowości także, jako swoistego dziedzictwa. Jak tę gwarę pielęgnować, jak ją poznawać przede wszystkim, bo myślę, że przede wszystkim ważne jest, żeby uczeń poznawał gwarę, wiedział o gwarze, nie tyle, żeby, jeśli nie wyniósł ją z domu, żeby sztucznie jakoś się jej uczył. Chcę też pokazać z jednej strony te cechy archaiczne z gwary, a z drugiej strony pokazać gwarę w jej funkcji kulturotwórczej. Jak właśnie pewne treści swoiste dla tego regionu, chociażby związane ze strojem ludowym, z kulinariami, jak one odzwierciedlają to, co było tutaj dawniej i to, co e, współcześnie, a więc po prostu pokazać gwarę z jednej strony jako narzędzie porozumiewania się, tak mówiąc uczenie, jako środek, który nam dobrze służy w codziennych kontaktach i w lokalnych kontaktach, a z drugiej strony jako właśnie dziedzictwo naszych przodków, które powinniśmy w różny sposób pielęgnować. To główne moje przesłanie.
Dlaczego młodzież chętnie poznaje śląską godkę?
Ponieważ to jest y, y, język naszej małej ojczyzny, można powiedzieć, który zanika i ta piękna tradycja przekazywana niegdyś z pokolenia na pokolenie teraz się staje coraz mniej popularna. Y, No i myślę, że y, takie dni są potrzebne, żeby pamiętać o tej naszej tożsamości tutaj, w naszej właśnie małej ojczyźnie.
Tradycją salezjan stało się już to, że po zakończeniu akademii nakierowanej na zaspokojenie wrażeń duchowych przychodzi również czas na doznania dla ciała. Każda klasa przygotowała na szkolnych korytarzach stoiska wypełnione śląskimi smakołykami. Menu wypełnione było regionalnymi rarytasami, a apetyczne potrawy kusiły wszystkie zmysły. Dzięki obchodom Dnia Śląskiego uczniowie nie tylko zdobywają więc wiedzę o regionie, ale także praktyczne umiejętności.